Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku. No i dzisiaj coś, czego jeszcze nie było, czyli Rammus na topie. U mnie jest piątkowy dzień, słoneczny dzień w Hiszpanii, a ja siadam do nagrywania Rammusa na Smurfie. No jest jak jest, ale dla widza w weekend należy się odcinek. Gramy na Gwen. Generalnie to zostałem trochę, wiecie, zrobiony w bambuko. Pomyślałem, że na topie ktoś będzie ktoś z tej trójki, Akshan, Vayne, Pantheon i stwierdziłem, że zagram sobie Rammusem. Ostatecznie będzie to Gwen, więc build pod Thornmaila, no nie wiem czy odda, bo składanie armora grając na Gwen i Zyra niezbyt odda na początku gry. Ale tak paradoksalnie patrząc na to, że gram na czempiony, na czempiona tylko z autoataki, może Thornmail na pierwszej tak nie będzie zły, no zobaczymy. Rammus na topie to jeden z tych czempionów, co po prostu składacie milion armora i stoicie na środku wave'a, klikacie W i przeciwnicy nie mogą was za bardzo bić, jeżeli autoatakują. Później możecie proksować wave'y i zacząć roamować, taktyka typu debausowa. Ja tym Rammusem pod full tanka, takiego wiecie, irytującą wersję chyba nigdy nie grałem. Kiedyś Rammus był w mecie, no to wiadomo, że grałem na topie, ale to było pewnie z ponad pięć lat temu. No ale niech się dzieje wola nieba. Klikam W. On zaczął z Q, z tego co widzę. Jeżeli chodzi o build, no to jak widzicie mam Cloth Armora i cztery poty, dlatego tutaj będę się tradeował może trochę jak przygłup. Dlatego, o, no to nie było zbyt dobre. Dlatego, że mam dodatkowe poty. No teraz te trady generalnie nie były wybitne, będę musiał tutaj flashnąć. Ale w sumie on spalił Ghosta, ja mam jeszcze poty, więc nie najgorzej. Trochę to wyglądało na trolla i w sumie było trochę trollem, ale patrząc na to, że mam cztery poty, to nie wiem, czy ja go nie zabiję jakoś niedługo. Najważniejsze to przetrwać mniej więcej pewnie do jakiegoś Bramble Vesta grając na tego Gwen, żeby, żeby mniej się leczyła i żeby też jakoś moje autoataki coś tam robiły. Dobra, czekajcie, podejdę po prostu z E i kliknę tutaj E W. I co, czy to był dobry trade? Nie wiem. Pewnie nie, ale był fatalny? Pewnie też nie. Dobra, ten już trochę był. Dobra, teraz zadanie jest takie, żeby przeżyć. Niedługo trzeci level, on mnie będzie próbował dive'ować. Mam chyba trójkę po jednym creepie, jeżeli się nie mylę. Więc tutaj go tauntuję. No i dobra, jeden za jeden, jest git. Jestem z tego zadowolony, mam na Bramble Vesta. <laughs> Śmiesznie moje przedmioty wyglądają, nie mam żadnego drana i nic, mam po prostu Bramble Vesta. Chyba nie, nigdy nie miałem takich przedmiotów, mam dziesięć, ponad pewnie dziesięć lat grania w League of Legends, a <laughs> takich przedmiotów nigdy nie miałem. No i co, teraz klikam E W. I w sumie obrażenia nie najgorsze. I co, chcecie mi powiedzieć, że kupiłem Bramble Vesta i nagle wygrywam wymiany? No, powiem wam, że nawet to close nie było. Teraz czekam na W i on się o mnie zabija, czy nie? Chyba faktycznie najcięższy etap już za mną. Oho. Dojadę? To nie będzie miał Q, bo jak będzie miał Q, to może być lekki klops, ale, ale chyba go mam. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi w tej grze. Ja czasami jak nagrywam te odcinki na Smurfie i gram tymi herosami, to ja nie rozumiem, jak zabijam czasami tych ludzi. Mam sto osiemdziesiąt armora na czwartym poziomie Rammusem. Nie wiem jak, ale, ale mam. No i co? Kusi ten Thornmail na pierwszy, ale myślę, czy nie kupić przykładowo nawet jednego Null Magic Mantla albo nawet Negatron Cloaka, a później dopiero iść w Thornmaila, żeby jednak ten M R na Gwen i na Zyrę coś dał.
A później już tego Thornmaila pewnie będę mógł kończyć. Myślę, że tak, takie podejście tutaj będę miał. Ale dobra, wracam na linię. Chciałbym może dobić piąty poziom, zanim tutaj się będę tradeował, szczególnie, że on będzie miał nastakowane Q, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. No jak on we mnie wskakuje w taki sposób, no to, to chyba po prostu go tutaj autoatakuję. Teraz go odbijam z Q i uciekam. On we mnie wskoczy. Kolejny cooldown, myślę, że go zabijam, ewentualnie nawet Wukong go tutaj zabiję. Mam Q za pięć sekund. Taki trade trochę pod limit, bo nie wiem, czy ostatecznie to mi wyjdzie na dobre. Ale no, lecimy pod limit. O, niezbyt dobry limit, jak coś. Tracę na tym dwa wave'y. Mogło być lepiej. Chyba że tu Wukong zabije, to może nie będzie tragedia, ale, ale chyba Gwen nie stroluje. Dobra, chyba trzeba przyjąć nową taktykę. Jakbym teraz nie strollował, to by dało się grać linię, teraz chyba trzeba, trzeba przyjąć taktykę proksowania wave'ów. Wezmę tego wave'a, kolejnego wave'a i postaram się proksować, ale nie wiem, czy będę w stanie wziąć kolejnego wave'a, dlatego że kolejny wave to kanon, więc zanim go spuszuję, to trochę minie. Mogę w teorii wyjść przed wave'a i spróbować go stankować na W. Ale też będzie tutaj Gwen, więc nie wiem, jak to będzie możliwe. A ma już ona Ghosta, jeżeli się nie mylę. Ale spróbuję. Wyjdę tutaj po prostu przed miniony i, i postaram się trochę stankować. Ona pewnie czeka na swoją erkę, żeby we mnie wbiec. Ja postaram się tutaj biegać w kółko i poczekać, aż miniony ją będą biły. O, użyła ona erkę, ale ja chyba po prostu tutaj odbiegam. Ona dalej mnie goni, więc chyba nie sproksuję wave'a. Próbuję tutaj podnieść Hanifruta. Czy przeżyje? Wątpię w to. Kurde, chciałem tam biec dalej pod y, tier dwa enemy, żeby po prostu proksować wave'a. Ale Gwen na goście i po zmianach na R-kę, która teraz slowuje sześćdziesiąt procent zamiast nie wiem ilu, dwudziestu pięciu chyba. Nie było to łatwo. Ale dobra, przynajmniej jej się rozbija wave pod towerem, jest to jakiś plus. Ja niedługo mam szósty poziom. Nadal powinno dać się grać, tak szczerze. Dobra, może spróbuję tam zejść po prostu, jakby była jakaś zadyma. Mam też teraz R-kę, więc mogę nawet spróbować zdejmować takiego Akshana. Ale chyba póki co po prostu wychilluję. Tutaj Gwen będzie face checkowała. Ja ją mogę trochę tutaj obić. Prokuję Aftershock, to zacznę odbiegać. O, w sumie idzie tutaj Wukong, więc ja mogę tutaj zerkować. Mam za chwilę W. Powinienem tutaj przeżyć. Dobra, git. No jakoś powoli możliwe, że teraz będę wracał do tej gry. Wcześniej trochę potrollowałem, nie będę ukrywał, ale może teraz będzie odbitka. Dobra, teraz w końcu wyjdę przed miniony i zobaczę, jak szybko je zabijam z mojego W. Jeżeli będę je tankował. O, kanon. Dobra, wzięty kanon. No i dobra, klikam W. Miniony mnie biją, no i w sumie całkiem szybko się to puszuje, nie będę ukrywał. Idę do bazy i będę wracał na linię. Możliwe, że tam może tepnę nawet jakoś na plecy. Chyba tutaj tepnę. To prawda, no teraz widzicie, że tepuję siedem sekund po zmianach na tepeki, po nerfach, ale, ale może jakoś tam dobiegnę. Takiego Panteona może jakoś tutaj, jakby drużyna tutaj przybiegła. To mogę poszukać, ale chyba nie dojadę.
Nie ma co wbiegać pod tower, on mi po prostu zastunuje i stracę H P-ki. A on kliknie E, więc obrażeń tak mu nie zadam. Możemy może tutaj spróbować zabić Gwen, jeżeli by ktoś przyszedł, bo ona biegnie pod tower i go hituje. Janna za mną biegnie, no z Janną nie wiem, czy zabijemy. Wukong idzie robić blue, ale, ale mogę tutaj spróbować ją stuntować, może pod tower. O, nie doleciałem. Może spalimy jej erkę chociaż? Ja w sumie dużo bomby ode mnie dostała. Teraz muszę zagrać powoli i poczekać na cooldowny i mogę bić się znowu. Tam Q w krzaku i się trochę naładuję. I zerkuję tutaj na nią. Teraz Janna padła, no ale ja tutaj zabiję, więc, więc ja jestem zadowolony. No i w końcu dostałem buty z rund, więc, <laughs> więc jakiś tam movement speed będzie. Pantheon jest na topie. Mam Aftershocka gotowego, więc myślę, że tutaj powinienem przeżyć. Nawet myślę, czego tutaj nie spróbować zabić, ale pewnie on ma Ignite'a, więc, więc chyba nie będę próbował. Ja tutaj muszę flashnąć. Dobra, zdodżowałem, to nie muszę. Idę recall. Mam na Thornmaila, więc... Yy, więc no <laughs> jestem całkiem mocny. Co prawda za dużo farmy nie ma, trzydzieści w dziewiątej minucie, ale Gwen też nie ma za dużo, czterdzieści pięć. No tutaj jest taka zadyma na tym topie, że <laughs> nikt nie farmi. Jak pikowałem tego Rammusa, to myślałem, że trochę inaczej będzie to wyglądać, że będę stał między towerami i łapał każdego wave'a. Przez to, że trochę strollowałem, nie do końca tak wygląda póki co, ale... No ale gramy dalej. Zobaczymy, czy teraz będę wygrywał jakoś mocno, bo mam tego Thornmaila, szkoda, że szybciej W tutaj nie miałem, ale jakieś tam obrażenia już są, redukcja heala też jest. Chyba tutaj będę musiał flashnąć. Ale go trochę obiłem i co, teraz może ja go zone-shotuję na mojej R C. Problem jest taki, że jak on zdąży wcisnąć Q, to mnie zabije, jak będę w locie. Może poczekam, aż podejdzie pod tower i teraz w niego po prostu wskoczę. O, użył on E, więc powinienem mieć range tutaj. O dobra, niestety nie doleciałem. Teraz tryhard, panowie i panie, od teraz nie padam do końca gry, dobra, dobra. My tutaj z Wukongiem zabilibyśmy tę Gwen? Jeżeli bym ją stauntował i Wukong by ją bił dalej, to prawdopodobnie tak, ale Wukong chyba nie chce bić dalej. Przynajmniej jedno można powiedzieć o tej grze, jest dużo akcji. Czy jest to dobra akcja? No pewnie nie, bo większość to jest trolling. Ale na pewno jest dużo akcji. Ale bombę teraz została ta Gwen. Ten aftershock no całkiem sporo mi daje. O, zdodżowałem. Czy ja jej tutaj nie zabiję? Chyba nie. Tutaj wygląda na to, że będzie zadyma. Czy mnie cieszy na walka, walka na dwóch apeków? No niezbyt, ale, ale jest ona konieczna. Dobra, jak mnie Gwen autoatakuje, to się cieszę, bo przynajmniej jakieś tam obrażenia ktoś jej robi. Ale chyba powinniśmy ją tutaj mieć. Ty, Action tutaj topuje, ja go mogę stauntować od razu. Co prawda nie mam W, ale... Ale może trochę tutaj go zabijemy.
On stracił pół H P hitując mnie. Może go tutaj złapią. Teraz może poszukałbym kogoś, kto nie jest jakimś apekiem, jakiegoś Akshana, Pantheona, Vayne i spróbował w nich wbiec. W sumie za Pantheona jest Vayne. Znaczy za Pantheona jest Vayne, co ja mówię, za Pantheona jest Shutdown, może będę na niego polował. Czekam z Q, żeby tam dojechać. Dobra, klikam Q, mam R-kę, więc może tutaj do tego Pantheona bym jakoś doskoczył w taki sposób. Kurde, nie stauntowało go. Ale dobra, teraz dostał. Ja się cieszę, jak on mnie auto atakuje, ale zabrakło jednego obrażenia. Pamiętajcie widzowie, jak nie idzie gra, to trzeba być kreatywnym i za chwilę trzeba poszukać tej kreatywności. Puszuję tego wave'a wysoko i spróbuję gdzieś zroamować. Oni się w sumie grupują w pięciu, to teraz nie ma co się grupować. Teraz bycie kreatywnym polega na puszowaniu wave'ów. Dobra, złapię chyba jeszcze tutaj kolejnego wave'a wysoko. Jak ktoś do mnie przyjdzie, to mogę też spróbować wytepować, jakby jakaś Gwen tutaj przyszła. Bo nie ma ona C C K, no to wiadomo, że oho, Pantheon tu biegnie, no to na Pantheona już będzie ciężko wytepować. To chyba że za-, trzeba zacząć yy, biec w kierunku, w kierunku bazy. Paliłem Aftershocka, to trochę tego dodatkowego armora jest. No to co, lecimy w tę stronę. Palamy planta i biegniemy dalej. Ciekawe, czy ktoś tutaj przyjdzie mnie dobić. Oby nie, słuchajcie, oby nie. Dobre było, jakbym jeszcze Zyrę tam zamknął i jakoś zabił, ale to jest chyba już niemożliwe do, do zrobienia. No ale dobra, jakimś cudem przeżyłem, więc jest git. Zrobiłem kółko w ich bazie i wróciłem na rondzie. Oho, ty, ten Pantheon mnie nadal goni. No niedobrze. Ale odpalam Aftershocka i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. O, zdodżowałem wszystko i co? Ziomek za mną gonił dwa kółka dookoła mapy i padł? <laughs> Szanuję, szanuję. Dobra, teraz jak klikam W, to mam sześćset armora prawie, więc jak trafię na jakiegoś Akshana albo na Vayne, to, to aż chce się grać. Na taką Gwen czy Zyrę to, to niezbyt, ale na tamtych mogę grać. Dobra, odpalam Q i tam biegnę. Może spotkam faktycznie kogoś. Faktycznie jest tu Vayne i jest tu Akshan, ale dogonić chyba nie dogonię bez Q i R-ki. Mogę spróbować tutaj biec dalej naokoło i może kogoś tutaj spotkam albo dookoła jakoś tam złapię tę Vayne, ale dobra, padła. Poczekam, może ktoś tutaj swoje szczekuje. Oho, Zyra. Jakie obrażenia będą w Zyrę? Nie wiem, ale mnie auto atakuje, bo kliknąłem E i trochę tych obrażeń jest. No dobra, teraz już niezbyt. Więc trzeba wyerkować i uciekać.
Akshan tutaj biegnie. Chyba tutaj będzie upadek człowieka. O, Akshana spotkałem. Dobiegnę na taunta? Dobra, dobiegłem na taunta. Jakieś tam obrażenia są. Myślałem sobie, że będą większe. Ale jak ziomek klika E, to on się zabija o mnie z autoataków z tego E. To klikam, czekam na W i go dajwuję, co? Opinia? Ja muszę tutaj erkować w ogóle? O, odfleszował. Zobaczymy, czy on tutaj padnie, ale chyba powinien, co? No dobra. <laughs> Solo kill. Na Akshanie. Puszujemy wave'a i the recall. Może ja po prostu będę polował na tego Akshana na side'zie. I to jest jedyne, co będę robił w tej grze. Na resztę to, nie ukrywając, jestem useless. Gwen tutaj mnie szuka z R-ką. O. No ja tutaj będę musiał zerkować raczej, bo nie mam Q. No ale dobra, ja tutaj jestem fine. Gwen bez R-ki i bez Ghosta powiedziałbym, że worth. Tylko problem jest taki, że oni mogą na Shora zacząć i nie za bardzo jak mamy się o to bić, szczególnie, że jestem na bocie bez T P K. Będę musiał tam zejść zaraz. No dobra, już to zrobili, więc nikt nie był gotowy u mnie z teamu na to. Powiem wam, że jakbym farmił od początku gry, a nie padał jak noob, to byłoby trochę lepiej. Patrząc na to, że mamy taki item w dwudziestej piątej minucie, no to nie jest wybitnie. O, Pantheon na mnie erkuje. No ale dobra, ja tutaj po prostu wybiegam. Szybki recall po Jaxo. Szukamy dalej Akshana. Dobra, Akshan na midzie, Vayne na midzie. Chciałbym na midzie ich szukać. Póki Gwen jest na bocie, to chciałem spróbować tutaj wskoczyć na midzie. Jeżeli się nie mylę, to Atakan przed chwilą użył E. Atakan. Czy ja co chwilę mówię Atakan zamiast Akshan? Mam nadzieję, że nie. No dobra, jeden szybko padł. Teraz czekam na kolejne E, żeby zabić kolejnych. No ale dobra, chyba po prostu ich tutaj wszystkich zabijamy, tak o. O dobra, do tamtych też mogę dogonić. Klikam E. Dobra, kliknę E na tego, tam Vayne powinna być martwa, mam nadzieję. Jeżeli tak nie będzie, to unlucky, ale, ale chyba powinna być. O, niezły fleszyk. No i co, zabiliśmy pięciu tego? No dobra. Skończyć chyba nie skończymy, więc chyba skupię się na tym, żeby zgarnąć wave'y, by później było łatwiej grać mapą i łatwiej ich wyłapywać, bo nie będzie wave'ów. Oni tam pewnie wezmą tower od Inhiba, nie wiem, czy Inhib wezmą. Pewnie jakbym został, to byśmy mogli wziąć Inhib, ale ten Inhib na midzie jakoś dużo nie zmienia, więc chyba wolę tutaj skupić się na wave'ach. Ale co? Akshan raz trollował i dostał one shota po prostu. No dobra, wezmę tutaj jeszcze Grompsona. D J Grompson. Ja myślałem, że trochę szybciej będę go robił. Może jednak wyjdę tutaj po wave'a. No ale dobra, chyba już dokończę tego Grompsona. Moja Sivir w ogóle bez butów leci, teraz zauważyłem. Oho. Czy mi ukradnie tego Grompsona? Mam nadzieję, że nie, bo go robiłem dwadzieścia sekund. Dobra, czas na zawijkę do bazy i można szukać dalej yy, Akshana.
Ty, moja Sivir dalej bez butów leci, ale patrzcie, ma trzy i pół przedmiotu. Jest giga speedowana. Oho, Gwen tutaj. Dobra, jestem fine. To co, jakiegoś Dead Man's Plate'a czy Sunfire'a? A może po prostu kolejnego Chain Vesta? Jak kliknę W, to mam siedemset armora. Jaki procent wtedy zmniejszonych obrażeń? osiemdziesiąt siedem procent, całkiem nieźle. A jak odpalę Aftershocka, to mam kolejne sto trzydzieści osiem chyba armora, jeżeli się nie mylę, dodatkowego. Dobra, oni są w topside, no ja niestety nie mam T P K. Wukong chyba po prostu strollował. Ale jakby tutaj Gwen użyła E pod tower, ja bym w nią tutaj podszedł, bo też tower ją wtedy będzie bił. Ty, no całkiem dużo jej tutaj zrobiłem. Ona się trochę i tak wyleczyła, pomimo mojej redukcji heala, ale pół H P jej zrobiłem git, przestraszyłem ją. Myślę o Dead Man's Plate albo Sunfire'ze po prostu. Albo po prostu mogę też kupić trochę więcej M R-a, żeby nie padać od Gwen i Zyry, ale... Ale to dla nudziarzy. Dobra, szesnasty poziom już mam. Jest git, taki sam co Gwen i reszta enemy teamu. Więc już w miarę wyskalowałem. Spuszuję jeszcze jednego wave'a i się zgrupuję na tego smoka, ale nie wiem, czy możemy się w ogóle o niego bić. pięć na pięć nie wiem, czy wygrywamy walki. Wcześniej niby wygraliśmy, ale Akshan strollował i po prostu padł jako pierwszy. Ale w sumie nie jest powiedziane, że nie wydarzy się to samo. Może po prostu tam zajdę. Chociaż jak Sivir recalluje, to nie wiem, czy chcę tam schodzić. Ale może spróbuję kogoś wyłapać na midwave'ie. Tylko fajnie, jakby tam nikt nie padł. To mogę tutaj na midzie spróbować w kogoś wbiec. Kurde, mój team podchodzi od bota, więc tutaj moje wejście nic nie da. Będę musiał po prostu chyba wbiec przed siebie. Przydałaby się tam wizja, żebym mógł tam wbiec, bo oni raczej mogą grać na tym krzaku. Mam Q za dwie sekundy. Dobra, ukradliśmy to, więc w teorii nie musimy się o to bić. Ja po prostu zgarnę ten wave'a tego, którego zgarnąłem. Spróbuję może kolejnego. Dobra, kolejnego chyba nie ma co. Ewentualnie postawię tu pinka i może poczekam. Może jakiś Akshan tutaj podejdzie i coś szykuje. Ewentualnie mogę tutaj szukać na midzie. Bo mam tutaj Syndrę, ale jakby nie było Zyry, to bym szukał, ale jako że jest tutaj Zyra, to, to nie ma co. Może pobiegnę na topa i pos-, poszukam tego Akshana. No dobra, Syndra zone-shotowała Zyra, więc mógłbym też szukać na midzie. Ale może tego Akshana poszukam? On ma mercę? Nie ma mercy. Dobra, biegnę. On użył E. Czy on będzie teraz recallował pod towerem? Kurde, miniony mi trochę zablokowały i musiałem biec naokoło. Ale dobra, ty, on mnie atak-, autoatakuje, to jestem zadowolony. Zrobił sobie trochę obrażeń. O, Panty przybiegł. Trzeba zdodżować z erki i można biec dalej przed siebie. Oni mnie tutaj nie zabiją. Albo podbiegnę przed siebie. Jakbym flashnął tutaj w tego yy, Akshana. No dobra, mój plan chyba był zbyt ambitny. No na pewno był trochę zbyt ambitny. Przesadziłem trochę z moimi obrażeniami. Nie wiem, czy przez to Nashora nie będziemy musieli oddać. O, Sivir ma buty. Dobra, co ja chcę kupić? Ile by mój Sunfire robił? trzydzieści pięć obrażeń. No nie jakoś dużo, ale H P ki byłyby przydatne. Ale chyba po prostu Dead Man's Plate'a pójdę.
sto trzydzieści pięć obrażeń z autosa, no to podobnie pewnie tyle, co bym z Sunfire'a zrobił. Kurde, no niby zabiliśmy tu, zabili tutaj trzech, albo nawet czterech, ale Akshan ich zrespił. Za pięć sekund mogę tepnąć na plecy, na przykład na tę Zyrę, ale nie wiem, czy będę na czas. Oni już tam biegną. Może tepnę tutaj i stąd się mnie nie spodziewają, jakbym podbiegł od dołu. Oj, tylko tam nie gońcie, panowie. Poczekajcie, aż przybiegnę od dołu. Bo oni od dołu raczej się mnie nie spodziewają. Mógłbym tepnąć na nich, ale wiecie, widzieliby mojego T P K. Ale ostatecznie... No, no jeden za jeden tam wyszło. No mogło być gorzej. Jakbym na plancie tutaj wskoczył w kogoś. Coś się pokaże, to mogę niby z planta wskoczyć, ale chyba nikt się nie pokaże. Spuszuję botwave'a. Teraz po prostu będę irytujący, jeżeli chodzi o wave'y chyba. O, Pantheon zerkował ty, ale on nie strollował tutaj czasem? Ja go tutaj sobie zabiję. Oho. Syndra chyba w złą stronę pobiegła. Ale dobra, przynajmniej tylko jednego zabili, ale raczej i tak będą próbowali Nashora zacząć. Ja może tutaj zostanę jeszcze tego midwave'a. Czy oni to już zaczęli? Nie, jeszcze nie, więc mogą się tutaj kręcić, muszę uważać. Póki co zgarniam sobie tego wave'ika. Gwen na bocie, mógłbym tutaj szukać, tylko boję się tej Zyry. Jak mój team będzie bliżej, o, mogę tam wskoczyć z erki. Biegnę chyba w tego Akshana. Biedny tutaj musi mnie autoatakować teraz. Całkiem dużo obrażeń dostał, bez flasha. To co, teraz mogę gonić Zyra, jak odflashował. No i zabiliśmy ich. No to co, mamy Nashora chyba z tego. Ja chcę recallować? Nie, ta tier dwójka już jest martwa, więc chyba po prostu się tutaj zgrupuję. Syndra i tak zdyfuje bota. A ja tutaj zrobię jakieś tam, nie wiem, tysiąc obrażeń w Nashora, zawsze coś. Tam idzie jakaś zadyma, niestety nie mam tam T P K, ale może Syndra nice. Nie wiem, czy Akshan nie skancelował autosa. Biegnę tutaj, spróbuję uratować. Ale dobra, ona chyba żyje. Nice. Ale ja tutaj mogę trochę poszukać. Nie wiem, czy Swiftnessy nie byłyby lepsze. Ale tablice też spoko. Podejdę tutaj, zgarnę tego wave'a i pewnie pójdę na smoka. Ewentualnie bot tier dwójkę będę grał. Możliwe, że teraz Gwen będzie chciała grać na side pod topa, więc będzie trzeba uważać. Bo nie wiem, czy ja jestem w stanie wydefować na nią, ale myślę, że tak. Jak ona będzie już trochę głębiej, to wtedy zrecalluję. Mam recall na szarowy, więc, więc będę mógł tam iść. Chyba już nawet teraz zacznę recallować, żeby po prostu tam pójść. Jeszcze może zatrzymam raz i zobaczę, czy ona się pokaże. Dobra, pokazuje się, to ja tam idę. No i dobra, defujemy. Ty, Gwen tutaj nie strollowała czasem? Ona straciła całe H P na mnie, a jeszcze Sivir tutaj była. Nie wiem, czy dobrze, że Sivir zrecallowała, bo cały team padł. Chyba niezbyt to było opłacalne, ale przynajmniej smoka wzięliśmy. Jedyny minus to to, że Nashora nie wykorzystamy. Jest tutaj niewidzialny Akshan obok mnie. Pytanie tylko gdzie. Dobra, tutaj jest. Dobra, stauntowałem go, ale trzeba zawikę zrobić. Ale przeżyć przeżyje.
Mój team ma full builda prawie, ale ja w sumie też, jakimś cudem. Więc on tak może nie wskakiwać? Zauntowałem go pod tower. Teraz to powinni mieć kłopoty, jeżeli tutaj Sivir nie padnie, a gorzej jak padnie. Dobra, przeżyliśmy jakoś. Ja idę się uleczyć, może jakiś tepek na plecy, ktoś coś. Oni w sumie, są w sumie bardzo obici. Chyba spróbuję tepnąć na plecy. Nawet jeżeli bym jednego zabił, to byłoby git. Dobra, tutaj widziałem pana, tylko że on mi zniknie. A reszta będzie tutaj. Nie wiem, czy dobry pathing wybrałem, bo nie wiadomo, gdzie oni pobiegną. Może tutaj ich znajdę jakoś? Ale chyba po prostu zrecallował Panteon. Zyra. Przefleszowałem idealnie. Czy chcę klikać Q? Chyba nie chcę. Nice, mam jednego. No i dobra, zabiliśmy Zyra, zawsze coś. Może teraz weźmiemy jakieś inhiby chociaż. Akshan ma L D R, a Vayne no to Vayne. Panteon ma też wbudowanego Armor Pena, więc jakoś tutaj super tankowaty nie jestem, no ale mam osiemset armora, osiemdziesiąt dziewięć procent obrażeń redukuje. Chciałem tutaj szukać walki dalej, tak szczerze. Fajnie jakby tutaj mój team przybiegł, bo wydaje mi się, że ci panowie to tutaj trolują. Ja też mogę nawet zerkować tam trochę głębiej i poszukać tej Vayne. No ale też jak zabijemy Gwen, to też powinno być dobrze. Mam nadzieję, że tutaj zabiło każdego. Vayne przeżyła, no ale całą resztę zabiliśmy. Nawet jak teraz Zyra wstanie, to jest trzech na dwóch. Może jakieś dwa inhiby wezmą, może nawet jakoś skończą grę na tym. Ciężko powiedzieć. No dobra, kibicujemy drużynie, żeby tutaj coś zrobiła. Coś zrobiła. No ja oczywiście jestem kierowany w tej grze, ale, ale wiecie, o co chodzi. O, tu nikt nie trafiony. No pewnie dwa inhiby i zawika. Dobre i to. To już za dwie minuty, nasza za dwie minuty. To ja chcę w ogóle kupić? Albo mogę to kupić, żeby wysysać hapeki dookoła. No niby będę w środku, więc w teorii zawsze powinno to mieć jakieś value. Ale nie jest to jakiś wybitny item po nerfach. Albo mogę nawet jakiegoś Nice Vowa kupić dla Sivir, żeby, żeby łatwiej się jej grało. Bardziej tankowaty i tak już nie będę. Mogę teraz kupić takie przedmioty półtankowate, półsupportowe. Puszuję chyba tutaj wave'a i zejdę do mida. Mamy teraz dwa inhiby wzięte, więc tutaj chcę spuszować bota, żeby oni musieli się tutaj bać, że weźmiemy im trzy inhiby, ale potem zejdę do mida, bo widzę, że oni grają wysoko na midzie, więc jest tutaj szansa, żeby, żeby po prostu ich zamknąć. I chyba tego będę szukał. Mamy R-kę Sivir, mamy flasha Wukonga, nie mamy. O! Co tutaj robi Akshan? Dobra, chyba po prostu postanowił, że zginie. Uwaga, lecimy! Dostała Vayne? Nie mam jak wcisnąć E. No dobra, Vayne widzę, że mi robi obrażenia, ale... O, dobra, dostała stunem. No i git, mamy ich. Tylko pytanie, czy Gwen nie skończy jako pierwsza. Może zrecalluje na wszelki, mój team może puszować. Oni i tak powinni skończyć. Wolę upewnić się, że, że Gwen tego nie skończy. Bo jeżeli tutaj by jakoś nam wzięli wave'a magicznym sposobem, co nie powinno się oczywiście wydarzyć, ale magicznym sposobem. O dobra, jak Gwen tepuje, to jest problem. Teraz wyszło trochę niezręcznie, bo ja zrecallowałem, żeby obronić, a ona tepnęła.
Jakby to był jakikolwiek inny czempion, a nie Gwen, to bym tutaj w ogóle nie recallował i grał pod enda. Ale patrząc na to, że mieli Zyra i takie czempiony, którymi mogliby jakoś zgarnąć wave'a, to wolałem nie ryzykować, nie skończyło się to dobrze. Ale w miarę szybko tutaj wróciłem, więc może nadal jest potencjał. Po prostu biegnę przed siebie, co prawda nie Amerki, ale biegnę przed siebie. Czy dogonię tutaj Zyrę? Nie, ale dogoniłem Gwen. Dostała ona taunta i po prostu pada. <laughs> Stormaila sześć koła obrażeń już zrobiłem. dziewięćset siedemdziesiąt cztery armora. Całkiem sporo. Dobra, gonię go. Poczekam na W moim tauntem. Kurde, chciałem sprawdzić obrażenia na nim. No i co, miałem w tej grze jakieś zero dwadzieścia, ale jakimś cudem wygrałem tę grę. Nawet okej, statami, ale wstyd mi było za tę grę. O, diament trzeci wbity na smurfie. Wstyd mi było za tę grę. trzydzieści trzy k obrażeń, no w sumie nie najgorzej, prawie jeden k na minutę, ale, ale to nie było to, widzowie. Przepraszam wszystkich, którzy musieli przetrwać te wczesne etapy gry, no ale widzicie, każdą grę da się wygrać. No, nie da się każdej, ale wiecie, trzeba czasem pogadać po y, populizmie. A co, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.